Cześć, mam na imię Michał. Dzisiaj zrobimy żeberka wołowe w prosty sposób w brytwanie. Naprawdę fajny przepis. Do zobaczenia za chwilę. Witam po krótkiej przerwie. Dzisiaj robimy żeberka wołowe i co nam będzie do tego potrzebne? Najważniejszą rzeczą jest ta brytwana. Ona zrobi dzisiaj całą robotę. Oczywiście też nasz grill, który ją podgrzeje. Ta brytwana ma dodatkowo taką kratkę, dzięki czemu jak włożymy do niej nasze żeberka, te żeberka nie będą leżeć na dnie, tylko będą tak podwyższone i jak wlejemy nasz bulion do środka, to one będą tak fajnie yy, przechodzić tym bulionem i będą wtedy takie aromatyczne, miękkie i będą się rozpływać w ustach. Więc co? Przechodzimy do, do pracy. W pierwszej kolejności wlewam nasz bulion do naszej brytwany. Mamy litr, litr tego bulionu. I teraz przechodzimy do szykowania naszego mięska. Mięsko oczywiście mamy z firmy Midex z Częstochowy, które zaopatruje nas w mięsko. Tutaj od tej strony tutaj tych kości mamy taką błonę, którą należy usunąć. Tutaj można sobie przełożyć palce. Ja sobie już to przygotowałem, bo dzisiaj jest mróz, tak? Mamy minus pięć stopni. Dlatego sobie to zrobiłem wcześniej. Tak sobie naszykowałem. I teraz trzeba tą błonę zerwać. Dlatego, że potem jak będziemy jeść te żeberka, będzie to dużo przyjemniejsze. Bo ta błona nie będzie przeszkadzać. Tylko ją zrywamy z jednej i z drugiej strony. Tak. Wrzucamy naczynia. No i z tej strony też wykroiłem wszystkie takie y, błonki y, razem z tłuszczem, tak żeby to było już gotowe do jedzenia. W kolejnym kroku biorę nóż i porcjuję nasze żeberka. Jakby to zrobić po jednym? A możemy po jednym. Zrobimy takie pojedyncze z jedną kostką. Mamy tutaj dużo mięska, więc będzie co jeść.
Z żeberkami o tyle jest problem, że jak je długo robimy, to jest ryzyko, że mogą być suche, twarde, a dzięki temu, że zrobimy to w naszej brytwanie razem z bulionem, one będą mięciutkie, a na sam koniec pokryjemy, wyciągniemy je, pokryjemy je glazurą i zgrillujemy już na ruszcie, tak żeby była fajna skórka. Przepis na bulion oczywiście umieszczę w komentarzu. O. Teraz mamy takie kawałeczki. Dam to sobie na bok. Teraz polejemy ciutko oliwą. Wracam na drugą stronę. Ok, i teraz przyprawimy je przyprawą barbecue z firmy Cape Herb and Spice z R P A. Ona w składzie ma już pieprz, sól, dodatkowo chili i inne składniki takie, że to mięsko będzie super smakować. Ależ to pachnie. Teraz wkładam nasze żeberka do środka. Kładę tak tą jakby błonką na stronę zewnętrzną.
Tak, a potem, czy na zewnętrzną, tą jakby od strony na razie naszego bulionu, to będziemy piec w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez godzinę. Potem po godzinie wezmę i to mięsko obrócę na drugą stronę i znowu będziemy piec kolejną godzinę. Więc ja to już odpalam naszego grilla. Zamykam pokrywę. I już się niech rozgrzewa razem z naszą brytwaną. I poczekam, aż się rozgrzeje do stu osiemdziesięciu stopni i pewnie na sam koniec zostaną tylko te dwa skrajne palniki. Minęła już pierwsza godzina grillowania naszych żeberek. Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Lekko paruje. Trzeba ubrać rękawiczki i zobaczcie. Hu, hu, hu. Biorę sobie rękawice. Zamykamy i czekamy kolejną godzinę i potem będziemy je glazurować i na ruszcie robić skórkę, tak żeby były perfekcyjne. Minęła już kolejna godzina przy odwróconych naszych żeberkach. Teraz nadszedł czas robienia naszej glazury. Ja tutaj mam już sześć łyżek sosu barbecue. Mam już taki gotowy sos kupiony w polskim sklepie od polskiego producenta. Z takim, z taką etykietą, gdzie było napisane, że wszystkie składniki są naturalne. Wiadomo, że papier wszystko przyjmie. Do tego dodam sos Dzikiego Billa z śliwką jagodą i habanero, tak żeby dodać pikantności. Nasza kaguszka. I dodatkowo sól. Nie za dużo, bo te przyprawy są dość intensywne. I pieprz. I mieszamy.
Robi robotę. Dobra, to teraz wyciągniemy nasze żeberka z brytfany. Chwilowo wyłączę grilla. Hu, hu, hu. Przesunę na bok i powyciągam. Już wyciągam wok. Odpalam naszego, nasz grill i dam na minimum. Chociaż nie, niech się rozbuja ładnie. Teraz bierzemy nasz przygotowany sos i glazurujemy nasze żebra. Taki pędzelek jest w zestawie Broil Kinga Imperial. W takich momentach się przydaje. Teraz zamkniemy. Poczekamy chwilkę, żeby się zapiekły i będziemy obracać. Teraz czekamy, żeby nam się trochę podpiekły. Będę nadzorował wszystko. Do zobaczenia za chwilę. Nasze żebra już są gotowe. Nadszedł czas na wyciąganie.
Tradycyjnie nasz Baron czterysta dziewięćdziesiąt spisał się doskonale. Zobaczcie, jak to się prezentuje. I nadszedł czas na spróbowanie. O, może ten kawałeczek sobie wezmę. O, jakie to mięciutkie. Zobaczcie, jak to się wszystko rozchodzi. Wow. Bomba. Jest to soczyste, mięciutkie. Z zewnątrz jest przypieczone. Czuć ten sos dzikiego Billa. Tak samo te wszystkie mm, przyprawy z, yy, z barbecue. Naprawdę bomba. I jak widzicie, jest to banalnie proste. Jedyne, co potrzebujecie, to tego typu brytwanę i żeberka wołowe macie zrobione. Tak niewiele potrzeba. Jeżeli Wam się podobał nasz filmik, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!